Teraz czwarta zasada pedagogiczna z 10. To jest tak samo brzmiąca zasada swobody wyboru miejsca pracy. To dzieciak decyduje, czy na korytarzu, czy w klasie obok, bo nauczyciel nie wyrzuca. Ty nie jesteś mój uczniu, to ty wracaj do swojego pana, prawda? Czy w końcu pod szkołą?
Dobra, a jak maluch chce być na korytarzu, to co, rozdwoisz się, pilnując go i tu, i resztę?
Wszystkie dzieci są nasze. Bezpieczeństwo to w ogóle o bezpieczeństwie nie mówmy. Bezpieczeństwo jest wartością nadrzędną i jak się coś komuś stanie, to idziemy do więźnia. Więc to jest oczywiste.
No dobrze, ale jeżeli pozwalasz dziecku na bawienie się na schodach, bo ono ma taki sobie widzimisię, no to czyli dobra, czyli nie możesz mu jednak pozwolić na pracę na schodach.
Nie bawienie, tylko poznawanie Układu Słonecznego, bo tam akurat jest. Tam też jest człowiek. Tam też jest tylko...
No ale nie masz, jesteś ty i twoja grupa. Nie masz człowieka, to jest twoje idealne. Nie ma, tam nikogo nie ma. W tym czasie każdy jest czymś zajęty, a twój jeden maluch mówi, a ja chcę pracować na schodach. I co? Ma możliwość swobodnego wyboru miejsca pracy? Ma. I co wtedy robisz? Nie pozwalasz mu na to, bo se łeb skręci na tych schodach. No powiedz, że się mylę.
Jeżeli, no myli się całkowicie od samego początku do końca, nie może sobie łba skręcić, to jest podstawowy wymóg, no podstawowy. Jeżeli ja organizacyjnie nie jestem w stanie zapewnić temu dziecku, wiesz, bezpieczeństwa w uczeniu się, no to idę do zwykłej szkoły i tam mam.
Dobrze, a jak nie jesteś w stanie, to nie wypuszczasz go na te schody. No pozwolisz mu na tych schodach?
No jak nie jestem w stanie, no dlaczego mam być nie w stanie? Wiesz, to ściany zburzę raczej. Mówiłem, w ogóle to hala, jedna wielka hala, bez żadnych ścian, nie? I paru ludzi, no nie jeden na setkę, no tylko ktoś, kto wie, co robi, po co i dlaczego, nie? No więc to troszkę inne.